Dobry, witajcie bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Ja jestem Rosso i witajcie w pierwszym odcinku z naszego nowego serwera NASCraft, bo jakże by inaczej mógł się nazywać. Ja oczywiście razem z Matso tutaj ten serwer sobie założyliśmy. Jest to serwer społeczności, który zrzesza osoby stricte z naszego Discorda. Jest to serwer typowo survival. No i gramy sobie w takiej dosyć zamkniętej grupie osób, które w jakiś sposób udzielają się na Discordzie i w jakiś sposób już poznaliśmy te osoby. Dlatego generalnie, jeżeli któryś z Was, widzów moich tutaj, chciałoby sobie zobaczyć ten, znaczy chciałoby dołączyć na ten serwer, no to oczywiście musicie być na Discordzie, udzielać się, musicie pozwolić się poznać, żebyśmy mieli do Was jakiekolwiek zaufanie i wtedy jest szansa, że na ten serwer będziecie mogli sobie dołączyć. Więc tak, dzisiaj takim generalnie słowem wstępu będziemy sobie też tutaj biegać po tym serwerze. Jeszcze to nie będzie taki totalnie normalny odcinek, będzie to coś w rodzaju takiej pokazówki, w której przelecę gdzieś tam sobie po serwerze, pokażę Wam rzeczy, które zostały zbudowane przez tutaj naszą społeczność i generalnie, no i tyle, nie? Ja sobie tutaj przełączę się szybkości na Creative'a, żeby było łatwiej i szybciej. Także no. Generalnie tak, to jest moja baza. Tak na wstępie. Tutaj się na początku osiedliłem, więc to tak powiedzmy. A co tu się stało? Czemu tutaj jest takie brzydko zepsute wszystko? Coś tu się musiało palić i to tak ostro. Ale tak, tutaj się na początku, że tak powiem, osiedliłem. Tu był taki mój początkowy, powiedzmy, punkt, nie wiem, zbiorczy, <laughs> whatever. No i generalnie, jako że zawsze budowałem się na powierzchni, to stwierdziłem, że tym razem zbuduję się tutaj ładnie pod ziemią. Dlatego tak wygląda moja baza, to jest jeszcze niedokończone. Generalnie wygląda to w ten sposób, a raczej będzie to wyglądało w ten sposób, że jeszcze ta baza zostanie poszerzona mniej więcej w tę stronę, tak samo w tę stronę i w tę stronę, tak dosyć symetrycznie. Jest szansa, że zrobimy jeszcze jakieś rożne generalnie miejsca, tam pomieszczenia, które będą do czegoś służyły na pewno. Ewentualnie zrobię jeden taki wielki prostokąt, w którym będzie tam jakiś magazyn. Zobaczymy. Ogólnie większość rzeczy ma być u mnie pod ziemią, dlatego tak to na tę chwilę wygląda. Jeszcze tak, jeśli chodzi o sam środeczek, to oczywiście wygląda to w ten sposób. Tutaj mam jakieś skrzyneczki, kilka chałków. A jest tutaj taki mały rożek, że tak powiem, z rzeczami raczej bardziej craftowymi. Enchanting table, którego jeszcze nie używam. No i taki mały tutaj też kącik z jakimiś tam, powiedzmy, kolekcjonerskimi rzeczami, które raczej tam przy okazji się zdobyły, więc tak to na tę chwilę wygląda. Pozwolę sobie wam tutaj zcheatować.
Dzień. I generalnie tak, to jest moja zgniatarka, jeśli chodzi o krowy, bo to tam muszę sobie troszkę nazbierać w ogóle skóry na książki, więc tak to wygląda. No i tak, no i po kolei, <laughs> słuchajcie, mamy pierwszy domek, który dwie osoby się tak bardzo blisko mnie tutaj ogólnie, o matko, <laughs> bardzo blisko mnie się tutaj rozbudowały, wybudowały. I tutaj mamy chatkę jednego z użytkowników naszych ogólnie. Tutaj jest dużo rzeczy, tutaj proszę bardzo. <laughs> Tak, jesteśmy na streamie, więc mogą być reakcje z czata. Więc tak, tu był Skerson, Vexin też, ja też tu byłem osobiście, tu miałem na samym środku taki ładny pilar z moim podpisem, jednak został on usunięty. No tak to wygląda, jest to domek Felusia. Generalnie wygląda bardzo ładnie, bo no jest od serca zbudowany na pewno, więc trzeba go pochwalić. Bardzo ładne okna swoją drogą, podobają mi się. I tutaj mamy obok oczywiście też domek Skersona. Znaczy może niekoniecznie domek, ale jego wieżę. Wieża, która wygląda w ten sposób, chociaż wieża to tam raczej to nie jest, bo to bardziej taka jakaś baszta czy coś, cholera go wie. Ale generalnie no jest pusto w środku. Nie wiem, czy ma coś tam pod spodem, nie będę tam mu się pakował. Może nie chce chłopak pokazywać, dlatego generalnie no nie będziemy się tutaj z brudnymi butami w jego tam powiedzmy pomieszczenia mieszkalne pakować, nie? Dlatego no. Teraz słuchajcie, przemieszczamy się do miejsca kolejnego, czyli w tym przypadku idziemy do Weko. Weko, który jest na koordynatach 4, 3, 2, 4, 70, 385. Tepiemy się tutaj. No i mamy, o kurczę, no i tutaj mamy od razu wioskę obok. Zbudował się, kurczę, przy wiosce. Więc proszę bardzo, na bogatości. Tutaj raczej nic w tej wiosce nie zmienił. No i tutaj mamy naszego gospodarza ogólnie. Czyli tak, mamy tutaj, jak mi coś <laughs> zepsujesz, to ja ciebie zepsuję, proszę bardzo. Mamy tutaj już beacon. Generalnie w ogóle ja tutaj jestem taki raczej mało ogarnięty w tej grze, bo najmniej z całej ekipy, no może niekoniecznie <laughs> najmniej grałem, ale no wszyscy mają tutaj już wykoksane rzeczy na tym serwerze, ja sobie delikatnie tam jeszcze dekoruję moją dziurę, więc powiedzmy, że nie jestem w żaden sposób jeszcze tutaj rozwinięty, dlatego tak wygląda jego domek. Jak widzicie, już tutaj mam masę, kurczę, shulker boxów, także na bogato. Jako pierwszy ubił oczywiście smoka na naszym serwerze i chyba Withera też. Także no dosyć skromny domek, dosyć skromny, bo taki, znaczy baza raczej, nie domek, bo raczej taka schowana w jaskini, czyli również pod ziemią jak ja. Oj, proszę, liska sobie znalazł. Fajnie. Też chcę lisa. A co to jest? Aha, to jest, to pewnie tym go przetransportował. Także no, tak wygląda posiadłość Weko chyba więcej rzeczy tu nie ma, tutaj ma źródełko wody, ale chyba tyle, jeśli chodzi o Weko. Także no, teraz postaramy się tepnąć do wody. Nie wiem, czy woda jest u siebie. Woda jest u siebie, świetnie. Dlatego też sobie wylecimy na zewnątrz. I proszę bardzo, u wody generalnie będzie śmiesznie, bo woda tutaj ciśnie ostro z różnymi rzeczami związanymi z redstone'em i tak dalej, dlatego woda ma tutaj dosyć jakieś kozackie rzeczy wybudowane, więc tak, po kolei. Tutaj widzę, że ma zwierzątka z tyłu kulturalnie ładnie w zagrodach robione, trzymane. To jest domek Weko, czyli taki raczej standardowy, dosyć ładny, więc tutaj można pochwalić za ustrój. Generalnie tutaj widzę jakiś, o proszę bardzo, tu jest strycha, tam pójdziemy później. Tam też pójdziemy później, zobaczymy, co ma w środku. Tutaj ma farmy, czyli jedzonko jest na propsie. No i dosyć duży domek, w sensie jest dużo miejsca w środku. No i tutaj mamy portal do Netheru oczywiście, więc no podstawowe rzeczy aktualnie ma w środku. Widzę, że nie ma za bardzo jeszcze enchanting table'a ogarniętego tutaj, może ma gdzieś indziej, cholera go wie. Tutaj oczywiście trzcina, która no tak jest dosyć naokoło <laughs> zrobiona. Dalej mamy jakąś kolejkę. Jakąś kolejkę, która jakby chyba średnio działa. Aha, tutaj mamy, czekaj, tutaj mamy, co my tutaj mamy? Tutaj mamy villagera, a villager ma rzeczy różne śmieszne. No nie wiem, do czego jest ten w sumie. <laughs> O, woda mówi, żebym za nim szedł, to idę za nim. Aha, no to proszę bardzo, ma tutaj schowane rzeczy różne. I kolejki, o proszę bardzo, tutaj ma kurczę jakieś tam, co my tu mamy? Silk Touch, god damn it, Looting 3, ja <laughs> pierdzielę, ten to jest bogaty. Protection 4, Aqua Affinity, Death Strider, Sharpness 5, jasny gwint, Sharp Edge 3, Feather Falling. Proszę bardzo, tak się bawi woda, to jest na bogatości, nie? Tutaj nie wiem, co tu jest, tutaj raczej cholera go wie. <laughs> No woda ma taki skin, powiedzmy, no bardzo zdziwiony generalnie. Punch 2, co my tu mamy? Power 5, jeszcze Flame i Infinity. Nie widziałem Mendingu, może Mending jest super przepalarka. Fortune 3, o kurcz, ej, to mam jakieś, mogłem sobie szmaragdy wziąć, to bym sobie skorzystał. Ja no nie mam szmaragdów, cholera. Depth Strider, Mending, proszę bardzo, Fire Aspect i na samym końcu mamy Efficiency, Channeling, Protection 3 i Unbreaking. O i oczywiście Name Tag. Także tutaj jest rzecz, w którym robią się pieniądze, w której robią się pieniądze. Co jest? Aha, on to niszczy. A i proszę bardzo, i tutaj ma zejście. Czyli generalnie chowa to przed ludźmi, żeby nikt nie zobaczył. Oddaję ci cobblestone'a i idziemy zobaczyć dalej. Czyli generalnie no troszkę O, lama. Troszkę, że tak powiem, pokazałem tutaj jego dobytek. No i mamy villager breedera chyba. Chyba tak. To jest breeder. Nie wiem po co to w sumie, chyba. Aha, dobra, już wiem. To tym zasila swoją tutaj tam niewolniczą pracę, kurczę. Także no, o, zgadza się, widzicie jak przytaknął, czyli generalnie niewolnictwo w czystej postaci. Dobrze, idziemy dalej. Idziemy sobie do Knapola. Tym teraz i Knapol tutaj sobie jest. Knapol już tutaj, już elytrę sobie ogarnął, jako dzisiaj kolejna osoba już ma cały secik nederytowy. Widzę papugę tutaj ma i nie ma domku, czyli generalnie Knapol lubi pod gołym niebem sobie mieszkać, żyć. I widzę, że tutaj ma, co tutaj ma? Tutaj ma jakieś różne dziwne rzeczy, nie będę mu grzebał w skrzynkach, bo tak nieładnie. Papuszka jest, są krowy, są owce. Tutaj ma coś, co to jest? Cholera go wie, co to jest. Jest coś ciekawego. Tutaj ma, proszę bardzo, tutaj ma Iron Farmę. Tutaj ma farmę ironów. No dobrze, rozumiem. Która aktualnie chyba... No troszkę to musi potrwać, zanim to generalnie zacznie działać, ale tutaj ma farmę irona. O, proszę bardzo, może możemy zobaczyć. O, i spada sobie ziomeczek, podpala się. No i generalnie tak się wykorzystuje biedne golemy do tworzenia żelaza, nie? Także jak widzicie, wszystko legalnie. O, proszę bardzo, tutaj mamy coś dużego. Knapol generalnie też budował na moim serwerze RPG dosyć sporo rzeczy, także on budować potrafi. O, tutaj jest jeszcze breeder kolejny. Tylko że w tym przypadku jest to breeder od Knapola. I tutaj nie wiem, co tu jest. W sumie nie wiem, co tutaj będzie. Aha, tutaj ogólnie też ma swoich ziomeczków. Czyli chcę zrobić coś podobnego do tego, co zrobił sobie Woda najprawdopodobniej. Ma Silk Toucha, ma Mendinga, ma Unbreaking i widzę, że jeszcze tutaj ma, ale tutaj ma tego naszego tam Smithera, kurczę, Kowala generalnie. Więc no, tutaj ma jakieś tam różne dziwne rzeczy. No i to by było, jeśli... O, mam chyba iść za nim. Dobrze, to idę za nim. Chcę coś pokazać ewidentnie. O, czyli mamy wejść tutaj sobie. Dobrze. Zobaczmy.
No idę, idę. Spokojnie. Tu będzie ekspiarka jak nic. A nie, tu jest farma slime'ów. Chyba. Ta. Farma slime'ów, czyli generalnie mamy tutaj kilkupoziomową farmę. Także no, możesz na spectate, jak chcesz zobaczyć farmę prochu, to możesz się tepnąć. Farmę prochu będę robił u siebie, więc ludzie sobie zobaczą. Czekaj, bo włączyłem hitboxy niechcący. Ludzie sobie zobaczą to potem kiedyś u mnie generalnie męczy creepery, nie? <laughs> Także no. Więc tak, mamy kolejny domek ogarnięty. Tak naprawdę Knapol. Kto jeszcze jest na serwerze? Był jeszcze na serwerze Sanchez. Był również jeszcze na serwerze Vexim. Czy jest ktoś generalnie tutaj, kto wie, gdzie jest ich domek, żebym mógł to pokazać? Nope. Czyli nikt nie wie. Czyli jeszcze mamy tutaj kilka osób na serwerze. Jest jeszcze Matso, jest jeszcze Efi, która też zaczęła niedawno grać razem z Matso w sumie mniej więcej w tym samym czasie, więc nie wiem, naprawdę nie wiem, gdzie oni mają swoje domki. Dlatego wam tego dzisiaj nie pokażę. Jednak będzie okazja w przyszłości, gdyż te odcinki będą pojawiać się częściej na pewno i ja bym chciał wrócić do domu swojego, nie? Nie bardzo wiem. Ja musiał, aha, dobra, to ja musiał się tak, o matko, kurde. Proszę bardzo. Także no, ja bym sobie chciał wrócić do siebie, mam ile? 900 na 500, o ile dobrze pamiętam. Także ja się tak po prostu przelecę. 930, o proszę bardzo, czyli 930 damy 100, 470. To woda zna lepiej kordy mojego domku niż ja. Proszę bardzo. Więc tak, generalnie jeśli chodzi o ten serwer, no to wygląda on mniej więcej w ten sposób. Tak jak mówiłem, jest to zwykły serwer survival, na którym będziemy sobie grać. Chcieliśmy zrobić coś takiego typowo dla społeczności, dlatego najprawdopodobniej co jakiś czas będą się pojawiać wipe'y i co jakiś czas będą kolejne sezony, bo całą naszą rozgrywkę, może niekoniecznie całą, ale będą materiały z tego serwera. Nawiązałem tutaj też współpracę z innymi twórcami, tudzież z Sanchezem, który również będzie wrzucał na swój kanał filmy z tego serwera. Ja również będę coś tutaj wrzucał, jednak nie będzie to taki odcinek, jaki był dzisiaj. Będzie to już coś bardziej, że tak powiem, może w cudzysłowie reżyserowanego, czyli będziemy sobie ogarniać jakieś konkretne rzeczy na serwerze, tudzież budować coś, prankować, eventy robić, eksplorować i tak dalej, i tak dalej. Dlatego W kolejnych odcinkach już to będzie wyglądało troszkę inaczej. Ja sobie jeszcze przy okazji ogarnę jakiegoś tam moda z kamerką, żeby to też wyglądało jakoś porządnie. Także no. Na dzisiaj to by było na tyle. Jeszcze będę miał dla Was w przyszłym tygodniu więcej informacji dotyczących mojej działalności, dlatego śmiało możecie sobie gdzieś tam poustawiać jakieś dzwoneczki i tak dalej na moim kanale, żeby być na bieżąco, gdyż sporo nowych informacji wleci i będę miał dla Was sporo nowych newsów. A tak jak mówiłem, na tę chwilę to będzie tyle. Nie wiem, kiedy pojawi się drugi odcinek, postaram się to wrzucać dosyć regularnie i jednak muszę mieć też czas, żeby coś fajnego Wam nagrać, żeby to nie było też jakoś bardzo nudno. Żeby to nie było tak jakoś bardzo nudne. Wybaczcie, że mi się język plącze dzisiaj, ale jeszcze nie wypiłem kawy, bo dopiero sobie zrobiłem i dopiero zacząłem streamować. Także no, jeszcze przy okazji zapraszam Was na streamy. Poniedziałki, wtorki, czwartki, piątki i soboty od godziny 18, przeważnie do okolicy godzin 21, godziny 21. Jeżeli mam wolne soboty, to troszkę dłużej. Także no, gramy sobie w Minecrafta i inne różne gry, także polecam. A na dzisiaj z Wami się żegnam. Także dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za uwagę, szerokości i do usłyszenia.